Witam w kolejnym materiale z gry Morrowind. No to żeby nie przedłużać. Ostatnio skończyliśmy misję, no właśnie, chyba z... Nieważne, nie pamiętam nazwiska, z pewnym kiepskim aktorem.
We welcome.
Oraz pomogliśmy pewnemu aptekarzowi. Oraz dobiliśmy prawie całkowicie retorykę, jeszcze kawałeczek został, no to poszukamy kogoś, z kim jeszcze nie gadaliśmy, bo dobijemy retorykę do 100 i właśnie. Jakie ja mam zadanie, bo tych misji to mi się nazbierało. Masz mi najnowsze wydanie Żółtej Księgi. Nileno Dorwan powiedział mi, że osoba, w której należy porozmawiać, jest Crassius Curio. Muszę udać się do jego posiadłości w mieście Vivek. On rozważy moją prośbę jak kolkę. Aha. Ech. Mogę wykonać sobie drugą misję, ale nie. Nie czytamy tego, co mamy. To gdzie on się tutaj udał? Tu jest strefa chlału. Pewnie za dużo chlału. I już wiem, żeby nie skakać. Już wiem, jak się tam dostać. Znaczy poskaczę o tyle, żeby podbić sobie akrobatykę, bo już też mi niewiele zostało do 100. Powiedziałbym nawet, że... Co, ja jestem ślepy? Akrobatyka mam na 99, a nie retorykę. Retorykę 96. Ale to jest jedno i drugie jest akurat do podbicia, więc... Ciekawy jestem, czy jak podbiję akrobatykę do 100%, to... Znaczy, no biorę się atletykę, będę wszędzie biegał, <laughs> nie skakał. Tak naprawdę więcej tragedii akurat nie będzie, mam nadzieję. Weź teraz mądrego szukaj. O ile oczywiście tą misję będę w stanie wykonać w tym momencie, bo może być też tak, że muszę popracować trochę dla rodów, co by mnie wcale nie zdziwiło. Właśnie mi ta akrobatyka w ogóle coś tam rośnie. Ciekawy jestem, co się stanie, jak nabiję 100%. Chyba muszę cofnąć tutaj. Bo to będzie na górszym piętrze. Po prostu. Czy ja w ogóle dotarłem w odpowiednie miejsce? Oczywiście, że nie. Nie ten most. To będzie tutaj akrobatyka, już prawie nabita. W sumie jestem ciekaw, czy jest tylko 100 poziomów, czy to będzie więcej tych poziomów. Ja chyba idę w odwrotnym kierunku. Też tak może być. No, jestem ciekaw. No jeszcze trochę poskacz. No. Osiągnięto maksymalną sprawność, czyli do 100 podbijamy. Świetnie. To znaczy, że co? Jestem teraz maksymalnie sprawny? Nie parter. Muszę poszukać innego wejścia. W takim układzie koniec skakania, bo to mija się z celem. Teraz jedziemy z atletyką. Musimy teraz wymaksować atletykę. Czyli krótko mówiąc, wszędzie z buta lecimy. Nie wiem, czy tak to się nazywa, czy spacer, czy bieganie podbija. Chcę sprawdzić po prostu, czy muszę cały czas biegać, czy to spacerkiem mogę sobie chodzić. Bo wiecie, spacerkiem to sobie kół odpalam, sobie sam chodzi, ale chyba muszę pobiegać. Atletyka.
Czyli jednym słowem muszę biegać. To jest do przeżycia, tylko muszę biegać, tak powiedziałem. Nie, muszę podbić teraz od ruchu skakania. Atletykę będzie ciężej podbić, ponieważ zauważyłem, że tak dużo się podbija. Szczury widzę tu chodzą. Kraby błotne. W ogóle tak powiedziałem, muszę zejść do kanału i podbić sobie, tylko wsadzać jakiś eliksir wyleczenia z choroby, tudzież zatrucia, jedno i drugie mi się w sumie. Chyba wiem, muszę znaleźć schody na górę. I chyba byłem na górze. O! Tak jak to. Atletyka rośnie. Oj, najgorzej będzie podbić atletykę teraz. Teraz do przeżycia tylko to zajmie kupę czasu. Ale no lecimy. Mamy akrobatykę już na full, to teraz atletyka. Będziemy musieli podbić wszystkie możliwe umiejętności do 100, prędzej czy później. Zaczął było takiego ostrza, ale wydaje mi się, że takie ostrze w tym momencie nie będzie mi to bardzo przydatne. W sensie, że muszę w końcu pójść w zniszczenie, żeby trochę many zwiększyć, bo do wielu zaklęć brakuje mi many tak naprawdę. I pomimo tego, że teraz zresztą mogę pokazać, o co chodzi. Mój poziom maksymalny many to 91, a są zaklęcia, o tutaj widzicie, 113. Pomijam fakt, że mam 0% szans na użycie niektórych zaklęć, ale mam, o, tu jest 114. Są pewne zaklęcia, które w ogóle nie użyję, nie dlatego, że mam 0% szans, tylko dlatego, że po prostu many nie mam. Więc muszę to naprawić. Więc mana przede wszystkim w tym momencie musi rosnąć. No, szybciej chyba się poruszałem, jak skakałem, ale no, atletykę też muszę podbić na maksymalny poziom. Więc krótkie nóżki muszą szybko zajwanić teraz. Atletyka trochę poskoczyła się teraz. To będzie bardzo długie.
Oh,
Ale dobrze, tak ma być. Tylko teraz nie pamiętam, które to były drzwi, więc będę musiał przejść się po wszystkich teraz komnatach, nazwijmy to. Znaczy będzie podpisane i będę musiał z każdym pogadać. Lombard. Podejrzewam, że chyba, że to było od którego wejścia szukamy. Alchemika nie chcę.
how wonderful.
To nie tędy droga, chyba że to będzie tutaj, ale wątpię. No, trochę sobie tu pobiegam. Oberży nie chcę. Ja nawet nie pytam, w której oberży zostawiłem swoje fanta ostatnio, będę musiał sprawdzić. Tam w karczmie inne, czy jak to się tam nazywa. Posiadłość Curio. To byłoby to, prawda? Nie mylę osób.
I don't know where to begin. It is such an honor to meet.
Opcje HV. No dobrze.
A warm welcome to
Ciekawe co za książki, bo jeszcze się przegapiłem. Przodkowie znamy, żółty się znamy. Powiem się, żółta księga. O! Będą tutaj przyjść, w czego. Świetnie. Dobrze wiedzieć. Ogólnie tak naprawdę ja tak do końca chyba trochę nie wiem, co teraz <laughs> robić, bo cała ta mapa jest ogromna i tak nie wiem, za co się zabrać, żeby...
A warm welcome to
Coś tutaj jest? Nie, to jest zamknięte. Za co się zabrać, jak żeby to miało ręce i nogi po prostu. Dobrze, teraz zapiszemy grę i zobaczymy, o czym muszę porozmawiać.
You seem like very good company.
No. Czyli u niego za wcześnie przyszedłem. No dobra, czyli on jest taki jakby główny, podejrzewam. Jednym słowem muszę powykonywać na razie misję do całego rodu. No to niepotrzebnie tu przylazłem. Dobrze, to zobaczymy inną misję na ten moment, bo jakiś tutaj mam. O, w ogóle u niego nie byłem jeszcze. A nie byłem u niego, nieważne. Dziennik, nie dziennik, opcje. Okej, to zrobię później. Wiecie co, narzekałem na to, że ten dziennik jest nieogarnięty. Tak teraz tutaj widzę, że jak mam więcej misji, to robisz tu baran. O, tajemnicze zabójstwo Vivek. Biuro Straży. No dobrze, ja się z tym zgadzam. Dlatego gdzie choroba jest z Biuro Straży? Pogadam z takim strażnikiem. To... Prawie ich okradłem i było cudownie przybyszu, tak? Biuro Straży. A, B, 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 w ogóle nie ma. Boże kochany, wiem, że to się śmieje, ale kompletnie na nas patrzy. Strefa, strefa, wszystkie księgi to nieprawda, carstwa to też będą się zrobić. Pałac Viveka? O, no proszę. Pałac Sprawiedliwości.
Praise Vivec.
Okej. Co to jest Pałac Sprawiedliwości? No dobrze, szukamy. No to mamy teraz wielkie poszukiwanie Pałacu Sprawiedliwości. Co to do jasnej anielki jest? Ja się pytam grzecznie, Pałac Sprawiedliwości. Jeszcze nie mogę się przemieszczać. Rozumiem, że muszę opuścić. A, nie miałem nie skakać. Teraz mam grzecznie biegać. Musi młody trochę atletykę poćwiczyć, krótko mówiąc, musi teraz wybiegać się po całym Morrowind. Pozwiedzać, krótko mówiąc, wszystko, co tylko się da.
To tak na marginesie wcale nie jest takie trudne, bo jak wiemy, czy ktoś grał w Seven Daysa, kiedyś była taka sama mechanika, w sensie, że jak biegaliśmy, to się patrzę trochę na dół. O, wpadłem na pomysł, może nie będę musiał szukać. Chcę powiedzieć, że jak kiedyś, jeszcze chyba od alfy powiedzmy 17-18 to chyba zmienili, ale teraz nie jestem pewien dokładnie w której alfie, zbierało się umiejętności poprzez wykonywanie czynności. Znaczy na przykład robiło się kamienne siekierki, żeby podbić poziom, robiło się na przykład, to był dobry sposób w ogóle, ścinało się drzewo, to się szybciej zdobywało umiejętności, biło się zombiaki po łbach, to się szybciej zdobywało umiejętności. I ta sama sytuacja jest tutaj Morrowind. To dość dobra mechanika moim zdaniem. Że to co robimy, to nabijamy poziom.
What can I do to you?
Podróż. Strefa świątynna. To się tam przebiegnę te strefy świątynne. Nie chodzi o to, że chcę żołować, tylko chcę atletykę podbić. Czyli muszę po prostu pójść do tej strefy świątynnej. O, tu na dole też jest most? Patrzcie, tu akurat most jest podwójny. I na dół, i na górę. No jak miło, no dziękuję. A wcześniej musiałem skakać, żeby znaleźć przejście. No żeby pokręciło z takimi pomysłami. No dobrze, ale to jest akurat nie mój problem. Oj, nie uliwałem przypadkiem. To jest akurat mały problem, tak naprawdę. Jedyny problem, jaki dostrzegam, to to, że ni cholery nie potrafię się ogarnąć w Morrowind. Znaczy w Vivek, dlatego że to miasto jest dosłownie kopiuj wklej. Te podróże i nie mam kompletnie orientacji w terenie. Wchodzę do jakiegoś tutaj budynku tego ogromnego i nagle się okazuje, że mam wrażenie, że jestem w ogóle w sąsiednim województwie, nie? Ale to jest akurat do przeżycia. <laughs> Wiecie, tak sobie ponarzekałem, ponarzekałem, ale fajnie mi się gra Morrowinda. To są takie, wiecie, rzeczy, które niby przeszkadzają, ale nie przeszkadzają tak naprawdę. Ale pusto tutaj trochę. W sensie, że o ile tutaj w środku są jacyś ludzie, tak tutaj ja sobie spaceruję i mogła tutaj przyjść armia, nie wiem, armia orków i zaatakować ich, oni by myśleli, że przyszła parada dobra, nie, może nie w tym kierunku, bo nie będę poprawny. Nie będę bawił się poprawność polityczną, nie chce mi się. Gdzie ja dotarłem właśnie, jestem ciekaw. Świat. Świat i ludzie. Idziemy chyba w dobrym kierunku. A chust teraz. Nawet nie wiem, gdzie tego szukać, więc improwizuję. Podejrzewam, że strefa świątynna, bo tak pałac tamten, no to z tym mi się bardziej kojarzy. Gdzie skaczemy? Czekajcie, gdzie ja w ogóle dotarłem? Tego ci rozmowę. Vivek świątynię Delin. Dobrze czytam? Teraz się dowiem tutaj od kogoś. I podbiłem przy okazji retorykę u strażników. Oni są mniej wymagający niż... Uuu. W końcu jakaś odmiana i to przyjemna odmiana, powiem szczerze. O! Na początku myślałem, że ostro poleci w dół. Ale przynajmniej u takich ludzi podbijemy sobie elegancko. Lub nie. <laughs> No dobrze, trochę zajmie. O, już starczy, starczy, starczy. Bądźmy grzeczni. Najnowsze plotki najpierw.
Okej. Super. No ale generalnie nic mi nie powiedział ciekawego. Chwała Vivekowi. Super, nie wiem. Super, super. Jako ciekawostkę, nie będę... Czy to jest w powietrzu? E? Czy ta skała wisi w powietrzu? Aż muszę podejść. Tak, ta skała wisi w powietrzu. Co tu się Dobra, przypomniałem się, że zaklęcie lewitacji. Jeden temat prawie się, praktycznie zabił takie zaklęcie. Pałac. To jest pałac. No dobra, może to jest jedna duża budowla, bo póki co to mi wygląda na... O, zanim tu wejdę, to jestem ciekaw, co jest na górze. No chyba mnie nie zabiją, jak tu sobie dopiero podejdę, prawda? Rozumiem, że tam wejść się mogę i tylko to zwiedzić się mogę. Spokojnie, chłopaki, ja tu tylko zwiedzam. To wygląda jakby... To jest ten Vivek, tak? Ja miałem dokończyć. Jako ciekawostkę mówię, że... Kwiat koda. Jest to potek... Może nie będę prowokował dumeru, że mnie atakowali. No dobrze. Pogadam sobie tu ze strażnikiem. Jak już tu wlazłem, to będzie z tego pożytek. Tam jest chyba kaplica, ale kaplica mi tutaj wiele nie da. No, z tobą, tak, z tobą. No, byś współpracował. Z drugiej strony, dzięki temu szybciej podbijam teraz retorykę, bo jest to no, umiejętność, która w przyszłości może okazać mi się przydatna, krótko mówiąc, a w rzeczywistości chcę podbić sobie jak najwięcej statystyk po prostu na 100. No, ruchy. O, to mi się nie podoba. To jeszcze raz, wczytujemy. Chłopie, miałeś współpracować ze mną, co? Jest pierwszy strażnikiem, który... No właśnie, dość drastycznie postanowił mi się tutaj... Postanowił ze mną nie współpracować. Wow. Wow. Przepraszam, ale pierwszy raz trafiłem na taką sytuację. Znaczy nie pierwszy, ale nie u strażnika. No strażnicy tej pory to raczej byli właśnie skłonni do... O, dobrze, podbijamy. Pierwszy raz strażnik, który w ten sposób ze mną negocjuje. Wiecie, do tej pory strażnicy raczej skłonni byli ze mną negocjować na plus, a nie na minus. To do przeżycia w sumie. Po prostu jestem zaskoczony. 92 za co mało.
No, powyżej 95, 95 wzwyż. Gdzie 95 aż nie pasuje. O właśnie, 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 właśnie. Udało się. Ale to nie z tobą chciałem rozmawiać. Z nim chętnie sobie porozmawiam, bo tutaj coś czuję, że to jest dość istotna postać. O ile mnie nie spali żywcem. Czego chcesz? Milutko. Oj, grubo. Mogę sobie fajną szatę, maga. Ale wolę szary kolor, żeby pasował do kontekstu postaci. No, się najpierw zapiszę, bo spadł do 50.
I'm listening. Go ahead.
Dobrze, teraz zapiszmy. No, do góry. No, do góry, do góry, do góry, do góry. Chyba jednak nie. Ej. Co tu się stało? <laughs> Okej. Głupio to zabrzmi, nie wiem, dlaczego ona zniknęła. Dziwne. No dobra, nieważne. Tego się nie spodziewałem. Widzieliście to? Naprawdę nie ma. Po raz kolejny wczytuję grę i nie ma. No zobaczymy, jak odejdę z lokacji. No, jeszcze trochę do góry. No. Nie ma jej w dalszym ciągu. Wziąłem ją po prostu. Już. Dziwne to było. Pewnie ją przypadkiem znajdę gdzieś, bo jeżeli tutaj pod tym niczego nie ma, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi, to jest szansa na to, że na nią trafię teraz. Albo pada po teksturę, co byłoby trochę bolesne, jeśli była ważna fabularnie. To by znaczyło, że gra mi się popsuła. Ale w razie czego chyba można wywołać komendą pojawienie się postaci. Mam taką nadzieję. No weź tu, chłopie, współpracuj trochę. O, udało się w końcu. Daję ci spokój. Chyba że ona poskoczyła tam na górę, ale nie chce mi się wierzyć, bo byłoby ją widać w sumie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy to źle, że ona zniknęła. Czy to jest jakaś ważna fabularnie postać, czy ona się potem pojawi, tak czy inaczej. No zobaczymy. Na razie jej nie ma.
Podziemia, nie wiem, czy chcę iść do podziemi. Żebym tego ja wiedział, że teraz iść, bo by było.
Quickly, Outlander. I haven't much time.
To chyba nie do ciebie. Opcje. To muszę teraz pogadać z każdym. No. 95 może być, okej. Nie ma nic do powiedzenia. Jak ja w ogóle tu krążę?
Speak, traveler.
Okej. 95 może być. No jestem w biurze, ale nie bardzo wiem, do kogo się udać z tym zapytaniem. Nie wiem. Tych książek chyba nie ma sensu czytać po raz enty, bo coś czuję, że większość to przeczytałem spokojnie. One się akurat w moim kierunku otwierają, co? Chyba że chciałem się zgłosić. To chyba też
I'm waiting.
Pocicha modlitwy Wrota Ducha. Dużo tych książek macie. Otchłani. Ale nie, wygląda to, że większość z tego znam. Po kolei. Tylko proszę mi nie znikać. Okej, z panią już mamy. Załatwione. Oj. Ciężkie negocjacje były w miarę. Ja nie tego szukam. Nie mam co pytać po prostu. Teraz to się czuję trochę zagubiony, bo nie wiem, do kogo się zgłosić i o co się właściwie zgłosić. Zgaduj, zgadula, gdzie jest krzywola. Rozumiem, że raczej do podziemi. Też kopiuj wklej podziemia. Widzę, że to wszędzie wygląda kanał tak samo. Widzieliście to? Tutaj facet? Zwykły strażnik.
No, do góry. Bardzo słabo. Dobrze mu idą negocjacje, ale tylko do pewnego momentu. Teraz.
Praise Vivek.
A jak w ogóle stoimy z retoryką? No tylko też ją wymaksujemy.
Own no weakness or fault.
Słuchajcie, ja tu krążę jak porąbany.
Let's not.
Kompletnie nie wiem, gdzie idę.
There's someone watching me. I can tell.
No. W ogóle potem się w Morrowindzie to, że prawie wszystkie postacie mają jakieś imiona. To poprawia trochę imersję mimo wszystko moim zdaniem. Bo nie rozmawiamy z NPC-em, który nazywa się Strażnik Świątyni 99, tylko rozmawiamy faktycznie z konkretnymi osobami teoretycznie. Nieznacznie. Mhm. Tak, ale ja nie o to pytałem. Chyba że mam po prostu odnaleźć się Biuro Straży. To chyba nie to. To chyba nie to. Ja w ogóle krążę i nie wiem, gdzie krążę, tak szczerze powiedziawszy. Do mądrości to raczej nie. Idziemy dalej. Bardziej zastanawiam się, gdzie zniknęła tamta kobieta. No okej. To chyba nie. Chyba że wejdziemy faktycznie tutaj. Aha, okej. Obeszłem po prostu dookoła. Widzieliście, po prostu przeszedłem pod tym. Jak kobieta się nie pojawiła. Znikła. Tego to może lepiej nie zbierać. Co ciekawe, naprawdę nie wiem, gdzie ta kobieta znikła. Ja ją szukam. O, chyba że tam padła na górę, albo padła do tego. Znikająca kapłanka. <laughs> Nie, naprawdę, kompletnie nie wiem, co się z nią stało. Wiecie, to nie jest problem, o ile ona żyje, bo jak tam padła gdzieś na dół i utonęła, albo coś innego, a się okaże potem, że misji nie wykona głównej, to będzie bolesne. Możecie mi napisać, o co z nią chodzi, dlaczego ona zniknęła, w ogóle co się stało.
Muthsera.
No, wcięło ją. No, spróbuję tutaj zapisać i spróbujemy zejść na dół. Przy takiej umiejętności atletyki nie powinno się nic naszemu herosowi stać. A nie, no widać, że to do niczego nie prowadzi. W sensie, że... Ciekawe, to jest na dole.
Nie ma tak popływać sobie w kanałach. To jest wejście? Jeśli wejście, to raczej... Aha, rozumiem. Może w ten sposób też wyjść. To chyba coś rozumiem. To teraz ja wejdę na górę, prawda? No, wypływaj, wypływaj, wypływaj. Jestem w szoku. Kobieta w ciało. No dobrze. W razie czego mam zapis i to dzisiejszy odcinek sobie odrobię już w własnym zakresie kiedy indziej, jeśli będę musiał to poprawić. A po prostu będę musiał poszukać jej. Może być opcja, że zbagowała mi się gra. Co byłoby trochę przykre. Zapomniałem, że miałem nie skakać. No dobrze, drodzy widzowie. W takim układzie, jako że nie udało mi się odnaleźć... Znaczy, może inaczej, nie wiem, w jaki zasadzie wykonać tą misję. Trzeba wszystkie te domy w całym Vivek przejść, mam na myśli to w całość, całe to miasto i odnaleźć tego zabójcę. Czy może w jakiś inny sposób się dowiedzieć, jak to zrobić? Po prostu sobie dowiem się następny raz, po prostu będę pytał ludzi w dalszym ciągu, bo innej opcji nie widzę. Nawet teraz wejdę tutaj i zacznę rozpytywać.
What's your
Gdzie ja wlazłem? Dość ciekawe mieszkanie. No, podbijamy. No, do góry. No, dzięki kobiecie tak to sobie retoryka podbije znowu. No, 96 może być akurat. Najnowsze plotki. Nic nie masz do powiedzenia. Dobrze, wychodzimy. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!